Jak ty się z tym czujesz, że cały czas jesteś w to ubrana? Dziwnie, bo wolałabym tylko krótką jazdę, albo jak nawet już długą, no to żeby nie była tak, że cały czas mam to założone. Rozumiem. Też bym tak nie chciała. Zobaczymy teraz, jak wezmą nas na jazdę. Trochę się boję. Nie byłaś nigdy ujeżdżana? No właśnie nie. Szczerze, dziś na mnie jeździła i wcześniej trochę na mnie jeździli, kiedy była młodsza. Ale myślę, że ty i tak jesteś dość młoda. No, ty też. W sumie wszyscy jesteśmy dość młodzi z naszej tej, ale no nieważne. Dobra, ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać. Dobra, chodźcie na tą jazdę. Od której zaczniemy? Dobra, już od tej ubranej, tamtej mi się nie chce już na razie ubierać. Przesuń się. Jezus, jak ty... Chodź. A ty siedź tu, chodź. Powodzenia! Przyda się! Jak widzisz, zaczniemy od skoków. Najpierw pojedyncze przeszkody, później jakieś ciągi. Po co mówię do konia? Nieważne. Głupia istotka. Możemy zaczynać. Dobra. Dziewczyny, chodźcie tu. Co? Ustawcie jakiś ciąg przeszkód. Och, no dobra. Ja w tym czasie pogalopuję z nią. Dobra. Całkiem nieźle, mogłoby wam pójść lepiej. Równie dobrze mogłaś sobie sama to ułożyć. No właśnie. Ha. Zaczynamy odtąd. Jak się na razie czujesz? Na razie dobrze. Uwaga, start. Pięknie powtarzam.
Dobra, wio. Okej. Myślę, że całkiem nieźle ci idzie w skokach. Uwaga, go! Och, no trudno. Poprawimy to. Dziewczyny! Mogę być jedna? Popraw to. O Boże! Sama nie możesz zsiąść z klaczy? Nie. Już mi się tu nudzi. O, w końcu. Hello! No siema. Psik, psik. Właśnie. Znowu mi z tego nie zdejmiesz. Dobra. Dobra. Z tobą jutro zacznę pracę. Dziś mi się już nie chce. W końcu wolna! No to super. Au! Ach. Nie śpicie, macie posprzątać te przeszkody. No weź. Już! A nie możemy zaraz? Dobra, macie pół godziny snu. Głupie. Ktoś jeszcze musi konie wziąć z padoku, ale to później. Powinniśmy ich zacząć szukać. No, nie ma ich już 3 dni. Właśnie, powinniśmy ich zacząć szukać. Niby racja. Ej, to w końcu dziewczyn nie ma. No jak widać i słychać, nie. Obstawiam, że to na 100% jacyś ludzie je złapały. Jakieś ludzie je złapały. Co? Nie, nieważne.
Wiesz co? Może ja, Penelopa, pójdziemy ich szukać. Wiesz co? Niezbyt to dobry pomysł. Wezmę Spidera oraz Skylar. Oni dobrze biegają. Oni dobrze galopują. Tak. Bardzo szybko będą mogli uciec, jeżeli będzie jakiś problem. A co jeżeli jednego złapią? Drugi przybędzie i da nam informację. W sumie całkiem niezły pomysł. Spider! Skylar! Spider! Skylar! O, woła nas Max, chodźcie. Znaczy, ty chodź, bo was nie woła. Co się stało? O Jezu! Stało się to, że czy możecie iść na wycieczkę. Uuu, wycieczka! Dokąd? W poszukiwaniu Taylor i Monte. Okej. Jesteście galopującymi końkami. Dlatego będzie wam łatwiej uciec. A jak jednego złapie, to drugi przybędzie, da nam informację i ruszymy wszyscy. Okej. To lećcie. Najbliższa stajnia. Zielona podkowa? Jaka zielona podkowa? Kiedyś była to taka stajnia. Ale jedna z najbliższych stajni to... Czerwone koło. Czerwone koło. Super nazwa. Dobra, lećcie. Dobra. Ech. To narka. Nie mam pojęcia, gdzie oni mogą być. Ja też nie. To tu. Tu jest wejście do stajni. Złote koło? Czerwone koło. Tak. Jak to otworzyć? Nie wiem. Czekaj. O, dobra, chodź. Lecę! Ojeju. Ale tu... Dziwnie. Są dziewczyny. Hello! O, jesteście! Super! Chciałabym wam powiedzieć, że wam pomożemy, ale nie umiemy tego otworzyć. Z całej siły. No wiesz, człowiek. Pet shop. Kurde! Ale... Czekaj. Coś wykombinuję. Jesteś kreatywna. 5 minut później. Okej. Spider, musisz to przesunąć. Nie o to mi chodziło. Dobra, spróbujemy. 15 minut później. Idźcie zaprowadzić konie. Ty idź. Ach. Słyszę człowieka. Szybko. Ale jak? No, no, no.